E, Witajcie, witajcie. E, Więc kilka uwag odnośnie e, paru komentarzy, które mieliśmy do naszych filmów. Otóż, jeżeli nie powtarzamy cały czas jakiejś kryptowaluty, o której mówiliśmy w pewnym filmie, to nie znaczy, że my nadal nie lubimy tej kryptowaluty, czy nie trzymamy, czy po prostu no, nie należy jej już kupować, czy nie jest fajna, czy nie należy jej badać, czy tam szukać. Po prostu nic się tam nowego nie dzieje. My po prostu może kupiliśmy ją, może nie kupiliśmy, ale nic ciekawego, nic nowego nie znaleźliśmy, więc nie piszemy update'a. My w naszych filmach nie, że tak powiem, nie powtarzamy tego, co już powiedzieliśmy, a to nie oznacza, że to, co powiedzieliśmy, nie jest aktualne. Wszystkie nasze filmy są aktualne, a i skoro mówiliśmy już dużo o metaversach, takich jak na przykład Wilder World, to jeżeli przez pół roku o Wilder World nie mówimy, to nie znaczy, że nagle to jest shitcoin i nie jest nic warte. Także e, oglądajcie nasze filmy e, pod tym względem, że my chcemy podzielić się jak najwięcej, jak największą ilością wiedzy, jak najszerszą tą wiedzą, więc nie będziemy się cały czas skupiać na tych samych tokenach. E, będziemy cały czas szukać nowych tokenów, bo jak wiecie, w każdym rynku, w każdym cyklu byka e, na samym szczycie są nowe tokeny. Nie ma tych samych tokenów z poprzednich rynków w top dziesięć chociażby. Te, tylko kilka się powtarza, bodajże Ripple i Cardano i Dogecoin zawsze się powtarzają, nie? E, teraz pewnie się powtórzy Shiba, z tego co widzę. No ale to jest ryzyko, które niektórzy chcą wziąć, a my niestety nie chcemy. Nawet jeżeli Elon jest zamieszany w Dogecoina. E, chociaż Dogecoin, no okej, Dogecoin z tych wszystkich najlepiej wygląda. E, no Ripple też nie jest najgorszy, no ale Shiba chyba nie. Mniejsza z tym. E, pomijając ten fakt. E, my mamy... No my też nie gramy. Dużo ludzi jest w krypto tylko dlatego, żeby grać na tych, tradować na tych tokenach. Czyli no próbują znaleźć te ruchy na dwa trzy tygodnie, czy tam miesiąc, czy tam dzień, podtrzymać, wyjść, wziąć zyski i są zadowoleni. Otóż my, nasze podejście do tego jest inne. My jak już coś kupimy, to my to trzymamy, dopóki nam nie wystrzeli lub zniknie. Mniej więcej tak można to określić. Jest... No jest w tym pewne, pewne myślenie. Jak tutaj zobaczycie sobie, właśnie pokazuję Real Vision Crypto, to jest podcast na e, Spotify. E, polecamy ostatni odcinek Raoul Pal on Spencer Lodge Podcast. E, po angielsku niestety. E, mniej więcej Raoul Pal mówi o tym samym, że on pierwszego bitcoina kupił w dwa tysiące trzynastym. E, później przestraszył się forków, sprzedał tego bitcoina za dwa tysiące, później go odkupił za trzy tysiące i mówi, że próbował jak najmądrzejsze decyzje robić, limitować ryzyko. A jeżeli by po prostu trzymał tego bitcoina z dwa tysiące trzynastego roku i nic nie robił, to byłby pięć razy w lepszej sytuacji niż jest teraz. I tak niestety, albo stety dzieje się w większości przypadków. Tak naprawdę największą kasę robią ci, co kupią coś ciekawego. Ok, powiedzmy przeznaczą określoną sumę. Wiecie, że my polecamy dwa tysiące złotych, dolarów, funtów, zależy gdzie, gdzie mieszkasz. I koniec. I idź dalej. Znajdź coś ciekawego. Ok, przyda mi się, pasuje mi do portfolio. dwa tysiące, pek, jest staking, daję na staking. Nie ma stakingu, można dać jakąś, na jakąś płynność, żeby zarobić coś pasywnie. Tak i tyle. I to tam zostaje. Nie, nie ma sensu obmyślać, próbować wejść lepiej, wejść gorzej. E, wiadomo, próbujemy kupować więcej tych tokenów w takich sytuacjach, jak są teraz, czyli e, cyklicznie, że jak, jak jest tanio na rynku, e, do, oprócz tego mamy dużo więcej negatywnych informacji, to można sobie na przykład te tokeny, które bardziej spadły, dokupić, albo te, które się więcej dowiedzieliśmy, coś tam większe kupić. My polecamy bardziej mieć właśnie zrównane portfolio z dużą ilością tokenów, niż na przykład władować dziesięć tysięcy w ten token, który uwielbiamy, a później po pięćset w te mniejsze, no bo my tak robiliśmy w poprzednim cyklu i w te, co bardziej wierzyliśmy tokeny, to uwaga, żaden z nich nic nie zrobił. A za to te tokeny, które tam wrzuciliśmy, gdzie mieliśmy jakąś tam informację, że powinien być ok, wrzuciliśmy te dwa klocki, to one robiły po sto do stu dwudziestu razy zwrot, jak Luna, Fantom, Avalanche, AnySwap i tak dalej, i tak dalej. Kto śledzi nasz kanał, to wiedzą, wie, wiedzą, w co inwestowaliśmy. No i właśnie te najmniejsze sumki najwięcej nam zwróciły. Taki PiChain, zainwestowaliśmy pięć razy więcej, bo miał być taki wspaniały i nic się nie dzieje. Na PiChainie dawno sprzedany. I dlatego ciężko, ciężko, ciężko znaleźć te tokeny, które będą na górze. Dlatego najprostszą rzeczą, jaką możecie zrobić, jest dywersyfikacja. Dywersyfikacja w dużą ilość tokenów, ale skupić się na tym, co jest już używane. Czyli dlatego mówimy o blockchainach, bo największą wartość biorą same blockchainy, czyli takie blockchainy jak Ethereum, wiadomo, ale Ethereum jest już duża, ale Avalanche, Solana, Fantom, I C P, co tam jeszcze mamy? No Luna już nie. Jest tam parę takich Layer one, O, O, Oasis Protocol, tak, e, Near Protocol. Te blockchainy e, biorą największy, największy teraz rynek. W przyszłym, w przyszłym e, trendzie może powróci Aergo, może coś się będzie działo w Singularity, e, Cardano pewnie będzie coś tam działało, może w końcu zacznie tam jakiś D E X fajny powstanie.
Cardano to jest taki ewenement, że zawsze ma wysokie wyceny, a tam nikt się, nic się nigdy nie dzieje. No właśnie, czyli blockchainy. Później zdecentralizowane finanse, czyli protokoły, gdzie można brać pożyczki. Przede wszystkim te na Ethereum, właśnie Solanie, Avalanche, Fantomie i tych właśnie głównych blockchainach, które podawaliśmy. Czyli zdecentralizowane giełdy, protokoły pożyczkowe. Dalej teraz wchodzą gry. Gry chyba są najciekawszą teraz opcją. Nam się wydaje, że gry i może takie tokeny społecznościowe, coś jak D S O, czyli Decentralized Social, wcześniej BitClout, może Audius, może Gari, te mogą być w przysz-, przyszłym trendzie, w przyszłym cyklu byka na topie. Metaversy, tak, ale metaversy są odległe. Metaversy technologicznie, tak, że tak powiem, tak przyzwyczajeniowo jeszcze nam się wydaje są dalekie jakiejś takiej szerszej akceptacji. Dlatego mówimy o tych metaversach, ale mimo wszystko jest ich raz, że małe, dwa, ciężko stwierdzić, które wgrają. No i tak naprawdę nie wiemy, kiedy tam na te metaversy przejdziemy z naszym internetem. Więc na pewno trzeba mieć coś, ale bez szaleństw. Najlepiej, najlepiej właśnie najbezpieczniej jest inwestować w te wcześniejsze właśnie protokoły DeFi, gry i tokeny społecznościowe, czy, czy na przykład interoperacyjność, jak Stargate Finance, jak mosty takie jak Celer Network i tak dalej. O mostach też mówiliśmy. Mosty bardzo ważna sprawa, bo przecież musimy się jakoś komunikować pomiędzy blockchainami. O, o Polkadot nie powiedziałem przecież. Polkadot bardzo ważny, Cosmos bardzo ważny blockchain. I, no i tak, no i na tym to polega. Po prostu największą kasę wszyscy, których znamy, nie robią z tradingu. Z tradingu zazwyczaj są na małych zyskach lub na zero, a największą kasę robią przez to, że coś kiedyś kupili i trzymali. Niektórzy nawet pozapominali, że to mieli, później sprawdzili, patrzą, o, o cholerka, miałem to. I tę kasiorkę mają i mogą później dystrybuować albo na inne, inne tokeny, albo trochę wybrać i, i, i troszkę zdywersyfikować portfolio i wrzucić trochę dolarów na, czy tam złotówek na konto. Tak więc najważniejsze jest to. I tutaj jak ten, ten sobie obejrzycie ten, ten podcast, bardzo fajny, no to Raoul Pal o tym mówi. Raoul Pal to jest jeden z, z ciekawszych osób, które śledzimy. To jest makroinwestor, który teraz e, mówi, że właśnie najciekawsze, największe, najlepsze inwestycje w tym momencie są raz w krypto, a dwa w technologiczne e, akcje wzrostowe, czyli w takie spółki, które e, biorą udział we wzrostowych technologiach, jak sztuczna inteligencja, A I, jak autonomiczne samochody, E, No i tak dalej, i tak dalej. Właśnie ty jak czysta technologia albo energia, z, e, która się odnawia, odnawialna energia. No i właśnie, czyli te bardziej, bardziej takie ryzykowe, mniejsze rzeczy, które dopiero wchodzą, dopiero wchodzą w nasze, w nasze życie. I my się z tym zgadzamy. My głównie siedzimy w krypto, no bo inne ciężko znaleźć jakiś research, a w krypto zawsze coś tam można popatrzeć po łańcuchach i tak dalej, i tak dalej. Także kupujemy, trzymamy i czekamy na ten rynek byka, bo kiedyś przyjdzie i kiedyś będziemy się śmiać, kiedyś będziemy też płakać, że za mało kupiliśmy właśnie w taki dzień, jak jest teraz, od września do grudnia dwudziestego drugiego.